Siema, piękna pogoda dziś. Jadę zakopać na dziko. Basioka jakiegoś tam. Tego wybiorę. Dobra, śmigam. Wyciągnąłem komara, szopy. 50-letni klasyk. Tutaj basiok na komarze. Dobra, jadę. Najpierw trzeba zobaczyć, czy zapali. Bananek na bok. Tutaj tory idą. Go pakuję, bo tu jest cały czas mokro. Dobra, posadzony. Przyjadę sprawdzić za 2 tygodnie, czy będzie rósł. Pozdro, cześć.